Wow, jakie piękne koktajle! Dziewczyny, próbujcie ich szybko. I co powiecie? Są przepyszne! Zaczynajmy challenge gorące jedzenie kontra zimne. Hmm? Mogę pierwsza zacząć? Wow, jaki apetyczny gorący burger! Zgadza się, też z chęcią bym takiego spróbowała. Rozumiem, ale jest mój. Pachnie cudownie. Mmm, jest bardzo smaczny. Palce lizać. Mabel, teraz ty sprawdź, co masz pod kloszem. Już! Zamrożony burger? Poważnie? To bułka w kawałku lodu. A co jest w środku? Okropność. Odłożę to. Ogórki? A, ogórki! Roxy, spójrz, co mam! Dzięki temu zabiegowi można się odmłodzić o dziesięć lat. Chcesz spróbować? No pewnie, że chcę, z przyjemnością. No to bierz. Okej. Jaki przyjemny chłodek. Świetnie, mój plan zadziałał. A teraz szybciutko zjem tego przepysznego burgera Roxy. Och, no to ja rozumiem. Myślę, że już mogę zdejmować te ogórki, co? Co?
What?
To przecież nie jest mój burger. Mabel! Ojej, przepraszam, ale nic już nie zostało. Jak ci nie wstyd? Jak mogłaś zjeść mojego burgera? Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Ale super gra! Tylko spójrzcie, to nowa gra multi do Sort jest niesamowita i wesoła. Każdy może ją pobrać w Google Play lub App Store. Ściągnijcie ją już teraz i zagrajmy razem. Otwieramy? Dobra. O rany! No. Nóżki kurczaka z K F C, tylko moja porcja jest zamrożona. To niesprawiedliwe. Nie dam rady tego ugryźć. Nie ma mowy, nie zmusicie mnie, żebym to zjadła. Ojej! Co za zapach! O nie! Prawie oberwałam lodową nóżką z kurczaka. Okej, spróbuję mojego apetycznego dania.
Mmm, jest naprawdę przepyszne. Ojej, o rany! Ten kurczak jest bardzo ostry! A, cała buzia mi płonie! Nie zauważyłaś? Tu przecież jest napisane super ostre. A, nie mogę utrzymać tego ognia! Wiesz co? Ten pożar jest mi nawet na rękę. Mogę roztopić moje zamrożone nóżki. Od razu lepiej. Teraz są takie pyszne i ciepłe. Bardzo dziękuję, Roxy, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Ciekawe, co jest pod kloszem. Mogę pierwsza zacząć? Co to jest? Zamrożona kola? O nie. Chociaż wpadłam na pewien pomysł. Mogę zrobić w niej otwór za pomocą wiertarki i wyjąć z kubeczka. Teraz to lody o smaku coli. Rewelacja! Mabel, brawo, to było genialne. A teraz sprawdźmy, co ja dostałam. Też mam kolę, tylko jest super gorąca. I jak ja mam to wypić? Nie mam pojęcia. Okej, spróbuję. Auć, auć, auć! Mój palec. To jest bardzo gorące. Nie ma mowy, nie będę tego piła. Będziesz musiała, moja droga. Skoro nic na to nie poradzę, to muszę wziąć się w garść i to wypić. Ojej, jakie to jest gorące! Zrobiłam to! Ale teraz płonie mi cały język! Muszę jakoś pomóc Roxy. Już wiem. Przyłóż, to jest zimne. Och, od razu zrobiło mi się lepiej, dziękuję. Super, że ci pomogło. Już chcę zobaczyć, co jest w środku. Zobaczmy, kto będzie pierwszy. Wygrałam, zaczynam. Ciekawe, co dostałam. Wow, o rany! Ale pięknie wygląda ten tort. Chcę go już spróbować. O nie, jest zamrożony. Nie zauważyłam tego od razu. No to trzymaj ten młotek i rozbij tort na małe kawałki. To naprawdę fajny pomysł. No to jedziemy z tym. Wow, ale super! Podoba mi się to. Wspaniale. Teraz po torcie zostały tylko kryształki. Chcę ich spróbować.
Mmm, to jest smaczniejsze niż myślałam. Wow! Cudownie. Roxy, sprawdź, co ty masz. Ojej, ja też mam tort, ale wygląda tak, jakby ktoś na niego usiadł. Dobra, zaryzykuję i go spróbuję, ale nawet nie mogę na niego patrzeć. Chociaż pachnie naprawdę fajnie. O nie, smakuje okropnie. Co? Według mnie on jest super! Super, chyba coś ci się pomyliło. Nie, no to przecież tort! Oddaj mi go, proszę. Dziękuję. Widelca nie potrzebuję, bo zjem go po prostu tak. Mmm, palce lizać. Mabel, jesteś bardzo dziwna. Otwieraj pierwsza. Z przyjemnością. Wow, to przecież lody. W dodatku truskawkowe. Bardzo się cieszę. A ty co masz, Roxy? Zaraz się dowiemy. O nie, moje lody się rozpuściły. Wyglądają beznadziejnie. Nie mam ochoty tego jeść. Jesteś przegrywem. Ale z ciebie, koleżanka, zero wsparcia. A ja nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję moich lodów. Ojej, jak one apetycznie wyglądają. Mmm, prawdziwa uczta. Mabel, a może chcesz się ze mną podzielić? Oczywiście, że nie. Lody są tylko moje i sama sobie z nimi poradzę. Ale z ciebie chciwuska. Czemu miałam takiego pecha z tymi lodami? Wiecie co? Wpadłam na genialny pomysł. Mogę przecież zamrozić moje lody za pomocą miętowej gumy Mentos. Chwileczkę, chwileczkę. Patrzcie. Już czuję chłodek w buzi, a teraz dmucham. To niemożliwe. Ze mną wszystko jest możliwe. Muszę tego tylko spróbować. O tak, to prawdziwe lody. Są pyszniutkie. To było niesamowite, Roxy. Cześć wszystkim! Opowiem wam o naszej nowej grze Multi do Sort. Pobierz ją w Google Play lub App Store i graj razem z nami. Będzie niezła zabawa. Do zobaczenia. Pa, pa!